Cześć, cześć i cześć. Otwieram oficjalne fucking fail. Replay, please. Okay. Siema, zaczynam maraton Sebka. Maraton Sebka będzie poletał. Ja. Nie. Polegał na spontanie. Tak jak zobaczyliście, <laughs> usłyszeliście przed chwilą. Będzie polegał na kurde, na spontanie wszystko. Będzie to co, nie wiem. Maraton będzie miał raz, 2, 3, 4 spontaniczną ilość. Będzie maraton 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, odcinek, nie wiem, z 10, 20, 40 w jeden dzień. Może mi się uda. Nie wiem ile minut. Chyba po 20 minut będzie maraton. Marachon, tak. I fajnie. I to był taki prolog, nie wiem. Prolog, prolog, prolog. Prolog. Nie wiem, modujmy z Sebkiem maraton. Bo to będzie seria na modach, których jeszcze praktycznie o nich nikt nie wiedział. To nie jest jakiś Yogo Box, to nie jest jakiś technik, kurde, srechnik, którzy teraz wszyscy tego używają, bo Husiek albo Junior, no Junior lub Zacha to przedstawił na YouTubie. To będzie coś... Nie, Junior to przedstawił tego. O, widzicie? Spontan. Junior przedstawił co innego, ale dobrze. No, chciałbym to zakończyć ten mały prolog. Nie wiem, czy to was zachęci do oglądania. Dobra. To ja bym skończył to na tyle. No to nara. Do maratonu. Ha!